Ja strasznie się stresowałam w ogóle lotem z Winim, bo to był niezwykle długi lot z przesiadką, więc byłam bardzo dobrze przygotowana. Miałam mnóstwo jakichś zabawek dla niego nowych, których nigdy wcześniej nie widział. Malutkich takich pierdół, wiesz, o co chodzi. I naprawdę sporo się przydało, było zainteresowanie. Troszkę przespał, troszkę pobiegał, był bardzo grzeczny, jestem z niego na maksa dumna. Miałam taką fajną walizeczkę, którą się rozkładało, można było zrobić łóżeczko, wyciągnął nóżki, więc było mu wygodnie. Także y, bałam się, ale poszło naprawdę dobrze.
Bo zadbałaś o wszystko. A jak na miejscu, jak e, czuł się w otoczeniu takiej temperatury właśnie bardzo gorącej?
Nie było bardzo gorąco, było wiesz tam dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem stopni, także było w porządku. No i czuł się świetnie, no bo yy, wiesz, yy, on cały czas na początku w ogóle mówił, że jest pięknie, cudownie. Później pod koniec już widziałam, że tęskni, bo zaczął chorować, yy, zachorował, no i jak dziecko jest chore, to jednak potrzebuje takiego, najlepiej czuje się wtedy dziecko w domu, no nie oszukujmy się. Yy, a zachorował i już widziałam, że wolałby wrócić do domku. No każdy, jak się gorzej czuje, to jednak najlepiej chorować w swoim łóżku, prawda? Ale generalnie na początku, znaczy na początku, ten pierwszy, pod koniec zaczął mi chorować, no to był zachwycony. Myślę, że takie podróże kształcą. No i że to jest super. On ciągle mi powtarzał, mama, jak to jest pięknie, mama, jak to jest pięknie. Nawet jak deszcz padał, on był zachwycony.
To po prostu była inna aura niż w Polsce.
Tak, tak. No tu jest śnieg, zimno, dzieci siedzą w domach, nie siedzą tak ciągle na dworze, nawet jak wyjdą, no to nie siedzą całymi dniami, bo jest po prostu mróz, no co robić przez tyle czasu? Jeszcze nie ma śniegu, wiesz, jest taka chlupa. Za moich czasów to się poszło na sanki, ulepiło bałwana, iglo i było super. Teraz tego śniegu jest mniej, więc...